Poranek Radia Tok F M.
Dzień dobry Państwu. Gazety czyta dla Państwa Jan Wróbel w poranku Radia Tok F M siódma siedem. Zaskoczenia nie będzie, tak głosi Rzeczpospolita, ale właściwie wszystkie dzisiejsze gazety tak głoszą, mianowicie wybory na szefa Platformy Obywatelskiej wygra Grzegorz Schetyna. No faktycznie jest jedynym kandydatem w Platformie. Mówi się, pisze dzisiaj Jacek Nizinkiewicz, że, je, że sukcesem będzie, jeśli ponad połowa z około siedemnastu tysięcy płacących składki członków P O weźmie udział w wyborach. Wiadomo, że nie wszyscy oddali głos na Schetynę, no ale nawet jak nie oddali, to, to cóż z tego. Po południu parlamentarzyści, samorządowcy oraz eurodeputowani P O mają się udać na wyjazdowe posiedzenie, no rzecz jasna, w Jachrance, by rozmawiać między innymi o lepszym skoordynowaniu działań i nowym trybie pracy klubu. O, oczekuje się też charyzmatycznego, tuż dodam od siebie, przemówienia. Po ogłoszeniu wyników wyborów Grzegorz Schetyna ma wygłosić przemówienie. Mam nadzieję, że nie zacznie od słów jestem zupełnie zaskoczony wynikiem wyborów, bo to byłaby już trochę hipokryzja. I no cóż, nowemu przewodniczącemu dla dodania pewnej charyzmy i pokłonu lennego. W końcu mówi się tak często o panu Grzegorzu, że jest syndykiem masy upadłościowej, a należy walczyć do końca.
T'amo, to znaczy kocham, ti bacio, całuję ciebie. Jestem z tobą, dziewczyno, tak dobrze mi jak nie wie.
A w tejże Rzeczpospolitej artykuł innego polityka, no chwilowo mającego sporo do powiedzenia, Mateusza Morawieckiego, złapać robota za rogi. Między innymi fragment następujący. U naszych bram czeka nowa rewolucja technologiczna, oznaczająca zmiany we wszelkich wymiarach życia, z których praca należy do najbardziej wrażliwych. Nad światem krąży dziś widmo końca pracy i znikających zawodów. Jeden z francuskich tygodników zażartował kiedyś ponuro, że jedynym zawodem, który nie musi się bać robotyzacji, jest ksiądz. Żart dziennikarza może się okazać swoistym epitafium dla jego zawodu, czyli dziennikarza, nie księdza. Zważywszy, że nawet wytwarzanie treści dziennikarskich może być i coraz częściej bywa procesem zautomatyzowanym. Pragnę w tym miejscu na chwilę przerwać artykuł Mateusza Morawieckiego, aby zapewnić Państwa, że nie wszędzie jeszcze automatyzacja zaszła bardzo daleko. W Radiu Tok F M zdecydowana większość redaktorów to są ludzie, a nie y, roboty.
Procesem zautomatyzowanym, wracam do artykułu, w którym ludzi piór zastępują algorytmy i aplikacje. Od produkcji przemysłowej przez rolnictwo po analizę danych biznesowych, rynkowych i społecznych, maszyny zabierają pracę ludziom. Problem znikających miejsc pracy z powodu ekspansji robotyki jest globalny. Dotyczy nawet takich krajów jak U S A czy Niemcy. W pierwszej kolejności zagrożone są miejsca i stanowiska wykorzystujące niskie, niskie kwalifikacje, a przy tym słabo opłacane. To ich kosztem będzie rosła produktywność w gospodarce, zaawansowane specjalności będą mniej podatne na zagrożenia ze strony automatyzacji. No każdy teraz się zastanawia, czy jego akurat miejsce pracy to jest takie zaawansowane, to jest taka specjalność zaawansowana, czy, czy też na przykład nie za bardzo zaawansowana. No, tego rachunku sumienia, czy właściwie umysłu nikt za państwa nie zrobi. Trzeba się jak najszybciej przedostać do obszaru zaawansowanych specjalności. Tak przynajmniej wynika z artykułu wicepremiera przecież i ministra rozwoju Mateusza Morawieckiego. Dodaje on uspokajająco, że na pewno nie powinniśmy tej nowej fali rewolucji technologicznej demonizować. Także w przeszłości kolejne fale przemian zagrażały zastanej rzeczywistości ekonomicznej, ale w jej miejsce tworzyły nową rzeczywistość z nowymi zawodami, nowymi stylami życia i organizacji społecznej. No tak, trochę tu uspokaja, ale co nastraszył, to nastraszył. Więcej o tym, czy Polska może coś w tym y, zrobić, w artykule Morawieckiego również Państwo znajdą. Nasz przemysł, chcąc wchodzić na rynek międzynarodowy, natrafia na różne bariery. Globalni gracze, czyli wielkie korporacje, wspierane mniej lub bardziej bezpośrednio przez rządy, zajęli miejsca przy stoliku i w sposób naturalny bronią swojego stanu posiadania. Dlatego tak trudno o prawdziwą globalną konkurencję na rynku energii, biotechnologii czy wytwarzania technologii teleinformatycznych. Czy Polska może się dosiąść do takiego stolika? Wziąć udział w globalnej grze? Naszą gospodarczą racją stanu jest podjęcie takiego wyzwania. No w najciekawszym miejscu artykuł się kończy, czyli wtedy, kiedy byśmy chcieli w-, przeczytać, jak to się będzie stało, że Polska poradzi sobie, czy będzie się przynajmniej starała radzić z tą rewolucją technologiczną i zarazem, czy jest w stanie ten stolik, przy którym siedzą dotychczasowi utłuczeni gracze, wywrócić. No ale tutaj akuratnie niestety na razie przynajmniej Mateusz Morawiecki nie chce niczego powiedzieć, ale tak żarty żartami to jest może nie bardzo charyzmatyczny artykuł, ale rzeczowy i dający dużo do myślenia. Macierewicz, drodzy Państwo, wywrócił stolik, tak przynajmniej wynika z tytułu tekstu Macieja Miłosza, dziennikarza Dziennika Gazety Prawnej. Minister Macierewicz Zdaniem Macieja, zdaniem Macieja Miłosza dokonał tego wywrócenia stolika w sprawie naszych ogromnych planowanych zamówień w przemyśle zbrojeniowym, czy właściwie dla obronności państwa. Przykładowo zakup pięćdziesięciu śmigłowców wielozadaniowych to około trzynaście miliardów. Podpisana w ostatnich dniach grudnia modernizacja czołgów Leopard to dwa i pół miliarda złotych, dodajmy złotych, no nie takie большое деньги. Czyli mniej więcej tyle, ile może kosztować jeden okręt podwodny i zarazem nieco tylko mniej niż roczny budżet Ministerstwa Kultury. Poprzednie kierownictwo M O N, twierdzi Maciej Miłosz, mając w ręku tak potężne narzędzie, jakim jest sterowanie strumieniem miliardów złotych, nie potrafiło bądź nie chciało z tego skorzystać na arenie międzynarodowej. Co najmniej dwa lata temu w branży mówiło się o tym, że tarcza przeciwrakietowa będzie dla Amerykanów, śmigłowce dla Francuzów, a okręty podwodne dla Niemiec. Uzasadnienie? Chodziło o to, by nie naradzić się żadnemu z naszych sojuszników, żeby, cudzysłów, wszyscy byli zadowoleni. Ym, w przypadku tarczy przesądziło kryterium geopolityczne, no i, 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 i tak dalej, tak dalej. Dlaczego wybraliśmy akurat Francuzów, tam gdzie chodzi, teraz już przechodzę do tematu francuskich śmigłowców Caracal, których w tej chwili jesteśmy właściwie pewni, że nie kupimy. Otóż, drodzy Państwo, dlaczego, dlaczego wybraliśmy akurat Francuzów, a nie Amerykanów? Tłumaczenie, że tylko oni spełnili formalne kryteria przetargu, są mało wiarygodne, ponieważ w tej branży przy dużych zamówieniach nie ma przypadkowych zwycięzców. Pośrednio bądź bezpośrednio zawsze wskazują ich politycy. Z tym, że w tym wypadku brakuje roztropnego uzasadnienia, dlaczego akurat ten oferent, bo wspomniane każdemu z naszych sojuszników coś się należy, jest argumentem słabym, twierdzi Maciej Miłosz w dzisiejszej, w dzisiejszym dzienniku Gazecie Prawnej i dodaje, że nowe kierownictwo resortu postanowiło całkowicie zmienić zasady gry. Wystąpienie Antoniego, ministra Antoniego Macierewicza na Sejmowej Komisji Obrony, w którym stwierdził, że propozycja amerykańska jest za droga i zbyt odległa w czasie, sugerując, że zasadniczo nie mamy o czym rozmawiać, było niczym wywróceniem stolika. Pozycja negocjacyjna została całkowicie odwrócona. Przedstawicielom amerykańskiego Raytheona wysłano jasny sygnał, M O N też będzie rozdawał karty i faktycznie na stole negocjacyjnym zaczęło to wyglądać zupełnie lepiej. To są fragmenty artykułu Macierewicz wywrócił stolik, no i bardzo dobrze, Macieja Miłosza, dziennika Gazety Prawnej. Rzeczpospolitej, do której wrócę na chwilkę, Marcin Piasecki, częsty gość zarazem magazynu E K G, jak i tutaj porannych komentarzy Radia Tok F M, pisze w nieco mniej optymistycznym tonie. Zamieszanie zamiast śmigłowców. Polska nie kupi dla naszego wojska francuskich śmigłowców Caracal. Wraz z upływem czasu to zdanie staje się coraz bardziej prawdziwe. M O N jest niezadowolony z rozmów z Francuzami dotyczących offsetu i to zapewne w wersji oficjalnej stanie się przyczyną odrzucenia Caracali. No, będzie z tego powodu spór z Francuzami opisany tutaj w komentarzu Marcina Piaseckiego i dalej czytam Go. W tej całej historii zdarzyła się jeszcze jedna rzecz charakterystyczna dla przetargów zbrojeniowych w Polsce. Zakupy uzbrojenia na całym świecie są operacjami niesłychanie skomplikowanymi, jednak w naszym przypadku również operacjami niekoniecznie przejrzystymi, maksymalnie zagmatwanymi, pełnymi zwrotów akcji i rozwiązań, które uchodzą za dziwaczne. Szuk-, sztandarowym przykładem niekonwencjonalnego, niekonwencjonalnego podejścia stał się wymóg tak zwanej wspólnej platformy dla różnych wersji śmigłowców, rozwiązanie, którego próżno szukać na świecie. Po tym postępowaniu, niezależnie od jego rozstrzygnięcia, pozostanie niesmak. Doszło do paradoksalnej sytuacji, kiedy znaczna część pretensji i zarzutów wysuwanych przez każdego z producentów ma swoje uzasadnienie. I po raz kolejny warto zadać pytanie, czy musiało się tak stać, pisze Marcin Piasecki. Czy nie można było z góry ustalić warunków twardych, jak najbardziej odpowiadających potrzebom armii, ale jednocześnie mających logiczne uzasadnienie, w pełni zrozumiałych dla wszystkich uczestników procesu? Zamiast tego mamy mnóstwo znaków zapytania oraz nieograniczone pole do lobbingu, czyli zamieszanie, a nie śmigłowce. Frankowicze, jeszcze zostanę chwilę w Rzeczpospolitej, mają swoją partię, no, na razie słabą, ale od czasu do czasu w mediach wraca ta historia, że historia, w której Tomasz Sadlik, założyciel ruchu Pro Futuris, próbuje zrobić partię Frankowiczów, ludzi mających frankowy kredyt i z tego powodu dość niezadowolonych. Naszym celem jest, jak każdej innej partii, wprowadzenie swoich idei w czyn, mówi Maciej Lisowski w Rzeczpospolitej, członek zarządu partii Frankowicze przeciw bezprawiu. Skrótu oczywiście zaraz szukamy. F P B, taki trochę bezdźwięczny, prawda? F P B, F P B. Hmm, dlaczego potrzebna jest ta partia, mogą Państwo przeczytać dzisiaj w Rzeczpospolitej i również przeczytać, dlaczego na razie bardzo słabo jej idzie. To kolokwializmu tutaj użyję, a chce się ta partia F P B przytulić do ruchu Kukiza. No nie ona pierwsza i nie ona ostatnio. Marino Marini <clears throat> dzisiaj towarzyszył nam w przeglądzie prasy, zwłaszcza Grzegorzowi Schetynie, no ale teraz już przegląd prasy niestety odchodzi. Na szczęście pożegna go tenże Marino Marini.
Nie płacz, kiedy odjadę, sercem będę przy tobie. Nie płacz, kiedy odjadę, zostawię ci te melodie.